Sztuczny intelekt w głębi sieci, algorytmy jak neurotyki, maszyny uczą się, świat się zmienia, Jabłoński komputery, tu nie ma granic. Bezpieczeństwo to nasza broń, szyfry, kody, zero słabości, cyberprzestrzeń nasza forteca, wirusom mówimy do widzenia.
To my zbudowaliśmy tego Greenboxa, nie Kajtuś? Tak, tutaj tym śrubokrętem kręcisz, tu mi podajesz śrubokręty, nie? Mhm. I robimy o takie coś. Mamy już oświetlenie.
Elektronika to nasza pasja. Jaśnie nie ma dramy. Jabłoński komputery! To twój wybór, to nasz czas.
Bo przyszłość w naszych dłoniach, technologia krzyczy dalej, poucz nas. Zero-jedynkowy taniec. Firewall jako obrońca. Klik, klak, przyszłość już dziś.
Dzień dobry. Witam w nie moim serwisie i na naszym kanale. Dzisiaj chciałbym Ciebie zabrać na małą przygodę, która właśnie się odbywa w pewnej części mojego pięknego mieszkania. Właśnie widzisz rzut na kawałek łóżka, ale tutaj powstało mikrostudio nagrań. I teraz tak, za tym jest potężny wyświetlacz, taki sam jak tutaj. Sufit jest bardzo ciekawy, ponieważ tutaj mamy greenboxa, a dalej mamy podświetlenie, żeby nie było cieni na greenboxie. Usiądźmy sobie do stanowiska. Zaraz będziemy wszystko tu prezentowali. Statyw, kamera, oświetlenie studyjne, lampka, jak widać, jakieś nagłośnienie.
I tam jest taki mały komputerek, klawiaturka z touchpadem niestety. Ale to jeszcze pomyślimy, tu jeszcze taka duża podkładka pójdzie. Panel sterowania. No i co? Wyłączamy to studyjne oświetlenie ozdobne. Rzucamy białe. Są cyfrowe LEDy. Podświetlam też lampkę nad naszym biurkiem. Tu możemy regulować i mocą podświetlenia pod biurkiem. O, zrobiło się jaśniej. Taki bajer studyjny, jak będę nagrywał w ciemnościach. Teraz dalej. Wchodzimy sobie, chyba wyłączę tą nad biurkiem. O, to nie będzie się odbijała w ekranie. Teraz wchodzimy w drugą podkartę. Oczywiście wszystko jest, prawa autorskie, oprogramowania, urządzenia wykonawcze, wszystko jest mojej skromnej konstrukcji. Ustawiamy sobie 82%, prawda? I klikamy ustaw. Aktualnie zasłania się Greenbox i jak to zrobi, to się jeszcze nam podświetli. Tak, podświetlił się. Mamy to. Piękny widok dzisiaj przez okno w tym mikrostudiu. No dobrze, to jak już to wszystko mamy, to czas zobaczyć, jak będzie mnie widać na tym Greenboxie. Dzięki budowie, jak ja nazywam, mini studia B, studio B, dlatego że jest studio A i ono cały czas funkcjonuje i jest na Ogrodowej 3A w Rypinie. W firmie Jabłoński Komputery, to tam będziemy lutowali elektronikę dalej, tam będziemy rozbierali laptopy, tam będziemy rozbierali pecety, czyścili konsole i robili wszystko to, co do tej pory. Oczywiście tylko ciekawe rzeczy, bo myślę, że w kółko pokazywanie tego samego nie ma sensu. A to studio powstało po to, żeby pokazywać oprogramowanie, programistykę, zagadnienia przede wszystkim typowo software.
Dlatego nie było mnie przez ponad 2 tygodnie. Budowałem to studio dla Ciebie. Ja je budowałem dla Ciebie, żeby podnieść jakość tego kanału. Myślę, że content już jakiś jest. Natomiast brakowało ciągle jakości. Uznałem, że takie możliwości techniczne też będą potrzebne. Studio jest zbudowane całkowicie przeze mnie. Oświetlenie, które było wcześniej widać, gdy prezentowałem studio, to są kątowniki do płytek aluminiowe, zakrzywione na gorąco hot airem, wklejone cyfrowe LEDy ARGB lub WS tak zwane. Sterowniki elektronika zbudowałem zupełnie sam, zaprogramowałem za pomocą Arduino IDE sam. Silniki krokowe kupiłem używki od jakiejś drukarki, zrobiłem z tego greenboxa z tyłu, którego teraz nie widać. Wszystko to dla Ciebie. Mam nadzieję, że w tym studiu będę w stanie w spokoju, w skupieniu prezentować instalacje, modyfikacje, konfiguracje wszelkich systemów operacyjnych, wszelkich programów, które są ciekawe, wszelkich technik śledczych, białego wywiadu i dużo, dużo więcej. Właśnie dlatego powstało to studio. A teraz zapraszam, żeby zostawić subskrypcję, dzwoneczek i dziękuję, że obejrzałeś ten film. A już niedługo pojawi się normalny film na temat tego, co naprawdę ciekawe. Dzięki, że jesteś ze mną. Do zobaczenia.
Ciebie.
No hej! Odkryj przyszłość zaawansowanej technologii z firmą Jabłoński Komputery. Dołącz do nas, aby obejrzeć ekscytującą serię filmów poświęconych nowoczesnej elektronice. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i kliknąć ikonę dzwonka, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi treściami. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia!